Witam Was serdecznie. Dzisiaj szybka ciekawostka. Dostałem zlecenie, żeby zrobić miniaturkę na YouTube'a, w której pojawiałyby się banknoty o nominałach w euro. No i niestety okazuje się, że Photoshop odmawia współpracy, jeżeli chodzi o edytowanie pieniędzy. Postanowiłem podrążyć temat, sprawdziłem inne waluty, wziąłem jedną egzotyczną, polskie i tak dalej. Chciałbym Wam pokazać, co się dzieje. Ten materiał nie zachęca do kopiowania wizerunku pieniądza, nie zachęca do fałszerstw, jest po prostu ciekawostką, ponieważ no z powodzeniem możemy sami zrobić zdjęcia na przykład złotówek albo eurosów i próbować to wyedytować. Okazuje się, że jednak nie. Zobaczcie, co się dzieje. Weźmy na początek euro. Tutaj mamy rękę, która trzyma banknotę euro i mamy informację. Ta aplikacja nie obsługuje drukowania obrazów banknotów. Daj Boże, nie chciałem drukować. Aby uzyskać więcej informacji, kliknij przycisk, który zapewnia dostęp do internetowych informacji o kopiowaniu, rozpowszechnianiu, bla bla bla. Klikniemy go sobie później. Najpierw przelećmy po najciekawszych banknotach, najbardziej znanych. No to zobaczmy, jak sytuacja z dolarami. No, z dolarami Photoshop <laughs> nie ma problemu. Gdyby ktoś tutaj zapragnął edytować albo coś innego, to byłoby różnie. Weźmy nasze rodzime złotóweczki, wrzucamy. O, niestety aplikacja nie obsługuje drukowania obrazów banknotów. No, okazuje się, że złotóweczki są bardziej chronione niż dolary. Weźmy w takim razie obraz, gdzie nie mamy wyraźnie pokazanego znaku. No i słuchajcie, nie ma problemu, czyli tutaj mamy trochę dolarów, trochę złotówek. Od czego to zależy? Jak, jak ten algorytm działa? Jestem ciekaw, będę to drążył. Weźmy walutę rosyjską, nie ma najmniejszego problemu. I weźmy sobie teraz, pomieszajmy. Skoro nie pozwalał eurosów i nie pozwalał złotówek w czystej postaci, zobaczmy zdjęcia, w którym jest i euro, i złotówka. No i niestety po raz kolejny okazuje się, że nie możemy, nie możemy edytować takiego zdjęcia. Tutaj weźmy sobie meksykańskie pesos. Meksykańskie pesos też są poza naszym zasięgiem, więc możemy swobodnie edytować obrazy z dolarami, nie możemy z euro. Możemy, kiedy mamy nasypane pieniądze, ale nie pełny obraz pieniądza, ale już jeżeli mamy pełen banknot, to sorry Gregory, nie porumakujemy. Wiedziony ciekawością wpadłem na stronę dotyczącą drukowania i tam przetwarzania wizerunku pieniądza. No i co się okazuje? Jeżeli chodzi o euro, nie ma Polski, więc ja tak na dobrą sprawę nie robiłbym, nawet gdybym chciał sobie poobrabiać, no to niestety, stety, nie ma tutaj w wykazie Polski i mogę robić, co mi się żywnie podoba. No to taki krótki przerywnik około photoshopowy. Pozdrawiam Was, do zobaczenia.